Jest niedziela, czwartego czerwca, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Conrado Moreno. Czas na losowanie gier Lotto. Zbliżają się wakacje, a wygrane w Ekspres Losy bardzo cieszą naszych grających. Już padły główne wygrane. dziesięć tysięcy złotych Vegas siedem siedem siedem, pięć i pół tysiąca złotych w gorącej kasie i dwa tysiące dwieście złotych w pełnej skarbonce. W Ekspres Losach wygrywa się bardzo często. Nie czekasz na wynik, masz go tu i teraz, a średnio co czwarty los wygrywa. Po szczegóły o Ekspres Losach zapraszam na lotto kropka p l. Najbliższe losowanie Lotto już we wtorek. Tym razem główna wygrana może wynieść gwarantowane dwa miliony złotych. W tym roku przybyło nam już dwudziestu trzech nowych Lotto milionerów, a wczoraj po ponad czternaście milionów złotych sięgnął grający w Radzyminie. Gratuluję także graczowi Lotto Plus, który również wczoraj w Trzebnicy zgarnął milion złotych. W Multi Multi wysokość wygranej zależy od tego, ile liczb zostanie wytypowanych, jaka będzie stawka gry i czy zostanie wybrana opcja z plusem. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy dwadzieścia liczb. Wylosowane zostały liczby pięćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, trzynaście, jedenaście, dziewięć, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt dwa, sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt, dwadzieścia osiem, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt sześć, czterdzieści cztery, piętnaście, cztery, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, sześćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dziewięć. Liczba pięćdziesiąt dziewięć jest plusem. Drodzy Państwo, dla pewności raz jeszcze powtórzę liczby wylosowane w Multi Multi. Oto one. pięćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, trzynaście, jedenaście, dziewięć, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt dwa, sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt, dwadzieścia trzy, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt sześć, czterdzieści cztery, piętnaście, cztery, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, sześćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dziewięć. Liczba pięćdziesiąt dziewięć jest plusem. Mini Lotto to gra, w której prawdopodobieństwo trafienia głównej wygranej jest największe, a do wygrania jest nawet czterysta tysięcy złotych. Czas na losowanie. W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule, komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia jeden, trzy, czterdzieści dwa, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. W kaskadzie aż czternaście razy w tygodniu mamy możliwość wygrać nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Pojedynczy los kosztuje tylko dwa złote i daje aż dwie szanse na wygraną. Czas na losowanie. W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejne ułożone kule. Pępen maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia dwa, pięć, dziewiętnaście, jeden, dwadzieścia jeden, dwa, dwadzieścia, dwanaście, dwadzieścia cztery, dziesięć, jedenaście, czternaście. Najbliższe losowanie Eurojackpot już we wtorek. Zagramy o trzysta czterdzieści milionów złotych. Warto dać sobie szansę na wygranie takich pieniędzy i wytypować kilka liczb z dwóch zbiorów, a dokładnie pięć z pięćdziesięciu oraz dwie z dwunastu. Liczby można skreślić samemu lub grać na chybił trafił. Czas na losowanie ekstrapensji. W tej grze do wygrania może być pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Losujmy.
W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejne ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. dziewiętnaście, piętnaście, dwanaście, dwadzieścia osiem, dwa. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Pensji jest liczba trzy. Ekstra premia to dodatkowe losowanie do Ekstra Pensji, które kosztuje tylko złotówkę. Za to wygrać można nawet sto tysięcy złotych wypłacane od ręki. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejne ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia siedem, trzydzieści, osiemnaście, trzydzieści jeden, jedenaście. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Premii jest liczba trzy. Trwa kampania Wygrywamy, zaczyna się od Wy. Jeszcze do jutra można zgłaszać się pomysły na obiekty sportowe lub kulturalne w swojej okolicy. Szczegóły na stronie gramy wygrywamy kropka p l. Przypominam, że wyniki losowań oraz informacje wygranych dostępne są na stronie lotto kropka p l. Na tej stronie można też grać w gry Lotto. Ten sposób gry wybrał już ponad milion osób, a jutrzejsze losowanie o czternastej poprowadzi Mateusz Kaczmarek. Spokojnej nocy, wysokich wygranych. Dobranoc.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nabierasz wiatru w żagle i odkrywasz swoje pasje na nowo. A to dopiero początek. Teraz do wygrania trzysta czterdzieści milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.